Tak mówił o sobie. Ludwik Robert, mówił też o żonie w Krasnosielsku. Janikula Jan z Przasnysza, ogrodnik. Należał do ruchu oporu, pseudonim Tęgi, załamał się psychicznie. Kukliński, aresztowany za opuszczenie miejsca pracy w Niemczech. Skowroński, brak danych. Samson Władysław ze wsi Zarę. Zborowski Stanisław, aresztowany za samowolne przedłużenie urlopu, ocalały z pogromu mimo sześciu postrzałów. Stasiorczyk Jan, kolega z okolic Warszawy. Wesoły, ocalał z pogromu. Pek, prawda i kłamstwo, piękno i brzydota, męstwo i tchórzostwo. Jednakowo waży cnota i występek.
W uroczystościach przy płycie pamiątkowej składane są kwiaty. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku prowadzona jest kronika Miejsca Pamięci Narodowej przez Kółko Historyczne pod opieką pani Grażyny Jabłońskiej. W szkole poświęcona jest temu wydarzeniu gablota.
Dokonali mordu na siedemdziesięciu dziewięciu obywatelach polskich, w tym pięciu kobiet, w oficynie tej posesji. Więźniów z płockiego więzienia wraz z przygodnymi przechodniami skutych kajdanami zapędzono do piętrowego budynku, gdzie w paroksyzmie wściekłości najpierw skatowano, a następnie spalono żywcem. Na miejscu tym w dniu pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku Rzemiosło Płockie w czynie społecznym wystawiło głaz pamiątkowy z napisem dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w domu, który stał tu ongiś, siedemdziesięciu dziewięciu Polaków poniosło śmierć męczeńską z rąk hitlerowskich katów. Cześć ich pamięci.
Dziękuję bardzo. Szanowni zebrani, jesteśmy.